Ogier Masino prowadzi, a przed komisją reprezentant województwa podlaskiego ogier Walczyk, pana Huberta yy, Rafalczyka z miejscowości Augustów. Parę słów od hodowcy, więc pan Rafalczyk mieszka w miejscowości Augustów, więc to nie są warunki sprzyjające w mieście do hodowli koni, tym bardziej to prawie w samym centrum Augustowa, ale jest to na tyle miłośnik koni i zapaleniec, w cudzysłowie oczywiście, że daje sobie doskonale radę. Konie, które utrzymuje w, nie, w, nie, w sumie w niedużej ilości w stosunku do innych hodowców, ale to są konie naprawdę najwyższej jakości. Uczestniczy bardzo chętnie w różnych czempionatach regionalnych i tutaj ogólnopolskich. Jest kolejny raz na czempionacie w Kętrzynie. A prezentowany przez niego ogierek Walczyk urodzony jest trzydziestego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Jest to syn ogiera Marino. Tego ogiera nie trzeba tutaj chyba za bardzo przedstawiać, bo już nieraz było o nim mówione. To jest kolejny potomek ogiera Marino. Chociaż ten ogier stacjonował na Pomorzu, to też i ma potomstwo na Podlasiu. Od klaczki W Z K po Wedel, Wedel dalej po Generalen, Ardenie szwedzkim. Hodowcą tego ogiera jest pan Andrzej Kondracki ze Sztabina, a właścicielem, wystawcą pan Hubert Rafalczyk z Augustowa. I co? Proszę może kłusem, a później jeszcze raz stępem. Jak dwa razy przekłusuje, uspokoi się trochę, wyluzuje i wtedy będziemy jeszcze stępem raz prezentowali.
I jeszcze raz stępem proszę przejść. No. Komisja cały czas patrzy.
Pozycja na stój oceniona, chody ocenione. Prosimy o oceny za poszczególne elementy.
Typ rasowy. Co nam komisja wskaże, my zapiszemy. dziewięć, czyli bardzo dobry. Głowa, szyja, kłoda osiem i pół. Kończyny kopyta siedem. Ruch w stępie siedem i pół, a w kłusie to samo. I zero punktów karnych.
Ogier z numerem czterdzieści pięć w katalogu Walczyk, w bardzo dobrym typie rasowym, płciowym, bardzo samczy obraz. Dobra góra, mimo że na ten moment jest to troszkę ogier miękkawy górą, ale proszę Państwa, zwróćcie uwagę, ten ogier jest w takiej fazie rozwoju teraz, że widać, że mocno rośnie. Zad już jest dużo wyżej niż jeszcze kłąb, no bo to, że tak powiem, jest rekompensatą wieku tego ogiera, ale bardzo dobrze ożebrowany, szeroki przód, mocny zad. A propos spodów, dobra przednia noga, troszeczkę słabsza tylna, ale dobry kopyt. W ruchu niestety widzimy, że ten koń ma predyspozycję, ale się tutaj nie pokazał tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Dziękujemy.
Panią sędzinę chcę poinformować, że faktycznie on ma ruch.